Pewnie się zastanawiacie, czy to już drugi odcinek z tej serii, z tego daily. I otóż tak. Jest to drugi odcinek z daily. Mam nadzieję, że ten daily będzie jak najdłuższy. Powinno być teraz w lepszej jakości. Dzisiaj zagrałbym tą postać, już wam pokazywałem, ale tą szczerze jeszcze nie grałem. Zobaczmy. Wejdźmy nią i zagrajmy sobie. Wow, ona ma coś takiego. Ciekawe. Ciekawe, bardzo ciekawe. Teraz bym wziął na rekrucie, bo to skoro to jest nowa postać, to tak na nowej. I graj. W trakcie gry ktoś będzie mógł do mnie dołączyć, ale czy tak będzie, nie mam zielonego pojęcia. Bo albo ktoś dołączy, albo ktoś nie dołączy.
Alicia's got a good shot at gaining some proper information about the Skellige.
Mam nadzieję, że teraz dobrze mnie słychać.
She's going into Helmgart, so are you.
Mam nadzieję, że dobrze widać.
Difference is, she'll be sneaky and you'll be loud.
Mam nadzieję, że wszystko jest ok.
Provide a distraction by ringing the bells at the Temple of Sigmar.
Oczywiście zachęcam do subskrypcji i oglądania moich filmów.
Let's allow the old eh?
W pierwszym odcinku z Daily macie Twitch do Shagiego. Jeżeli ktoś nie wie, kto to Shaggy, to też zapraszam na ten pierwszy film.
If a distraction is required, then we shall of course provide.
I tam możecie obejrzeć u niego streamy, które nagrywa. Ale jeszcze chyba nic nie wrzucił, ale nie widziałem,
Keep your eyes open. The Skaven will be waiting.
żeby coś wrzucał. O, zabiłem szczura. Pierwszy raz gram tą postacią, tak szczerze, pierwszy raz z nią gram.
This way!
Dlatego mam takiego aima dobrego.
You hit it! Mere fluke.
Lekkie lagi mam, ale to jest, mówię, przy nagrywaniu. O, oczywiście, wszędzie jest leczenie, bo to jest na weteranie, znaczy na tym, na rekrucie.
If you'd wanted it, Kruber, you should have taken it first, shouldn't you?
A rekrut ma praktycznie wszędzie leczenie.
Completely missing the point.
Take it out!
Wow! Jakich rozwaliłem. No ja póki co gram ze samymi botami, co w sumie nie jest złe, bo tu się gra głównie z botami.
Here, ammunition.
Dead, leży jeden z Skibidi. Gdzie oni są?
Even you, Mister that storm fiend, mayflies.
O! Chyba ich znalazłem.
We've a fire rat to deal with mayflies.
Ilu Jonara zabiłem? Nie wiem, co tu się dzieje. Szczerze nie wiem, co tu się dzieje.
Jedyne co wiem, że jest nawalanka. Dobra. Dzisiaj chyba na razie nie będzie odcinka z Shaggym. Ale może dzisiaj zrobię też drugi odcinek z pierwszego, drugiego dnia daily. Ale jeszcze nie wiem, to może będzie z Shaggym. Chyba że będę robił teraz jeden odcinek, potem zrobił kolejny jeden odcinek. Oho. Znaczy, że jedną rundę z tej postaci na przykład i potem jedną rundę z Shaggym z innej postaci. Wow! Tak perfekcyjnie się obroniłem. Ty, nigger! Znaczy, nie! Nie chciałem tego mówić, przepraszam! Nie umiem wycinać, to jest najgorsze. Wodki nie piję. Chciałem powiedzieć wielkolud. Ej! Spokój się. To jest też filmowa, no. Leży jeden z KBD. Co to jest? Co to jest? Jego twarz? Jak wygląda jego... Gdzie jest jego twarz? Nie wiem. Dobra. Ale boss tak szybko? No jedyny plus tego, że już bossa nie będzie. Dobranoc. Patrzcie, odetnę mu twarz. Głowę. Nie mogę. O, odciąłem mu. Skarzełkę już nagrałem, ale z tego jeszcze też nie grałem. Z tej postaci, z tej pierwszej po lewo. Znaczy grałem z niej w samouczku, bo jest tylko ta w samouczku do wyboru.
This place is no haven, Mayflies. Not any longer.
<clears throat> Ale tak to nigdy nią nie grałem.
Nothing we can do for these mayflies. We should press on.
Więc może bym nią zagrał.
Let this potion work.
Ale to będzie chyba w... Nie wiem. Wiem, zrobię tego. To będzie jeden odcinek z tej części, z tego dnia, drugi dzień daily, pierwsza część.
Why think on matters you'll never witness? Why invite that sorrow?
A potem z Shaggym nagram tamtą postacią na weteranie, czyli na tym trudniejszym poziomie trudności.
This from a dwarf. Do you think on your home?
Każdy wie, o co chodzi.
Time to time. I can bear to. Stay quiet.
No przetrwał do otwarcia bramy, no. Bardzo mi przykro, ale to będzie za łatwe. Patrzcie. Co to? Co ty? Ej!
Rat man always compensating with machinery.
Jest, one-shotowałem go. Jak ja tutaj damage'a prawie nie dostaję. Że mi się strzały kończą.
I do believe you're getting better at this.
Dobra, mam strzały. Jeszcze więcej strzał. Jeszcze więcej strzał.
We got the leak, mate.
Jeszcze więcej strzał.
We're not out of this yet.
Jest, jakiś typek dołączył. Dungeon Master dołączy do gry.
Blightstormer, I warned you!
Mam nadzieję, że będzie można o nim pogadać na voice chacie.
That Blightstormer is the source of this.
I że będzie Polakiem oczywiście. A coś to go wyrzucę. Halo? Halo z Polski? No, Dungeon Master jest z Polski? Super, to w Tornadzie jestem.
Likely shudder!
Dobra, tak. Nie!
Potion.
Halo, Dungeon Master.
Not the storm! Kill its master!
Jak jesteś z Polski, to weź coś napisz na czacie. Superaśnie.
What in Drakira's name is in this bottle?
Chyba go nie ma na voice czacie. Ej, halo, jesteś, panie Dungeon Master? Oho, to nie się działo. Dobra, za to ja go wyrzucam.
Where have they gone?
He'll have you by the neck.
Oho, no i bardzo dobrze.
Always works, that.
Into the upper reaches, mayflies.
Ło!
Light through!
Trafiłem? Chyba tak. Nie, niestety to nie jest koniec. Patrzajcie na to, tak ja. Bliżej do basu. Czemu ja słyszałem, ha, nie masz żarówek?
Shield rat! Blackfire on its way!
Dec? A! Co ty mi za serce robisz? Mam nadzieję, że teraz dobrze wszystko widać, że nie są jakieś duże lagi i że dobrze mnie słychać. Bo teraz włączyłem wyższe herce. Znaczy herce.
That's a warp fire grower.
Że wyższej jakości możecie mnie obejrzeć.
There, got a runner.
No. O, potka speeda. Ja chcę. Chyba dobrze idę. Możecie pomyśleć, że tutaj przecież było przejście i macie rację, bo tu było przejście. Wow!
There is no escape.
Wow, ale ich poza...
Najgorzej, że tu nic nie widać. Aha, trafiłem go. To nieźle. Napiszcie w komentarzu, nie wiem. Szczerze nie wiem, co napiszcie w komentarzu.
Hey, who gone blind, elf?
Napiszcie w komentarzu nick z Steama, to możemy pograć razem. Nie, ja wtedy dobrze poszedłem, bo tędy się chyba nie da.
Let me guess.
Chyba że się da takim parkurem. Czekaj, pyk. No nie da się, no nie da się. Kem. Jeszcze do mnie opuścił.
Sigmar bless you. Keep up.
Może chciał sam grać. Ale to już nie moja wina. Tylko żeby teraz tutaj nie spaść. Nie wiem, po co to biorę,
The gas rat's going to explode.
ale why not? No, koniec. Trzeba tutaj? Nie. Tutaj nie. Czy to trzeba tu? Nie, ej, <laughs> widzowie, zagubiłem się.
Strangler!
Spać. Ej, serio, zgubiłem się. Ha, to chyba tam trzeba. Demex.
This door, mayflies.
Tędy, dobra. Weź się do bastionu. O, skrzynka.
An elixir there, if you want to risk a mayfly alchemist's art.
Cerebra. Już dołączy, czy jeszcze nie? Jeszcze nie.
Up these steps.
O, dołączył Damex. Ej, witam. Ej, Damex, jesteś z Polski? Jak tak, to weź coś napisz na czacie. Albo kucnij 3 razy. Kucnij, a nie, trzymaj gardę. Jesteś z Polski? Dobra. Chodź. A masz voice chata? Chyba nie. Czekajcie, zrobię jedną rzecz. Dźwięk. Dobra. No, teraz możesz mnie słyszeć cały czas. Ale ta gra jest fajna, mega. Ja wam polecam, kupcie sobie ją. Dostępna jest na Steamie teraz za 5 zł. Normalnie kosztuje chyba 140 czy tam 90. Nie jestem pewien, nie patrzyłem dokładniej ceny. Ale chyba albo 140, albo to 90.
Ale to jest taka przecena, to jest 95% jakoś tak.
Stairs, mayflies, stairs.
Ej, Damek, jak coś, to ja aktualnie nagrywam odcinek. O! Więcej was matka tutaj nie miała? No. No pomysł. No chodźcie, gońcie mnie. No tak.
Stand clear!
Żegnam.
Fire!
Jezu, znowu serca. O! Bot mi dał potkę. Znaczy bombę. Spać. Terror? Terror? Markus, nie! Nie! On wyszedł.
Look out! Bomb!
Where's the skill?
A, super, bot już go uleczył.
Better places are you are.
O, terror. Ej, terror, jesteś z Polski? Oj, telefon mi spadł. Terror, jak jesteś z Polski, to powiedz coś na voice albo napisz coś na czacie.
Yeah, that's fine work.
Ja najpierw tego, muszę
Keep it up, sir.
Keep the flame on that wind.
nie.
Warp fire!
O. Taj, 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 taj. Dobranoc.
Out of the way, the gas rat's going to explode.
Ty też chcesz spać? Dobranoc. Ej, dobra, terror, terror. Jak mnie słyszysz, jesteś z Polski, to kucnij. Dwa razy.
Here we go, stairs.
Terror chyba nie jest z Polski. Ej, terror, jak mnie słyszysz, to kucnij. Jak mnie słyszysz, to kucnij. Aha.
I spend my blood willingly.
To nieważne. Na razie gram z samymi botami.
Is that cannon look intact?
O!
Maybe that crane's our solution.
Pamiętam, tutaj jest to przejście. Ja nie ukrywam, że już grałem ten poziom. O, Daro... O Jezu, kolejnych dwóch dołącza. Zaraz będę miał tutaj samych graczy.
My bow reaches where your hook cannot, strangler.
Dobra, zaraz się ich dołączy. Się spytam, czy z Polski.
Even so,
O, dobra. Daro? Ej, Daro, mam pytanie, jesteś z Polski?
Packmaster's done for!
Daro, czekaj, gdzie ty jesteś? O, ty, jak jesteś z Polski? Czekaj, gdzie ty jesteś?
So this town is a vital part of the Empire's defenses.
To kucnij. Jak jesteś z Polski, to kucnij.
Yeah, never know what might come charging out of Axebite Pass.
Chyba nie jesteś z Polski.
Orcs, trolls, Bretonnians.
Albo napisz coś na czacie. Ognia!
Bretonnians?
Ale dupo.
Surely not. Down here!
O!
Ah, mayfly healing tool.
No co to wezmę. Dobrze, że nikt mi nie wziął.
Gods help me. This doorway! Move! There's a fire Nearby. Are you lost, Mayflies?
Aha, super, źle zrobiłem jeszcze.
Grind them down.
Jakiś kuku dołączę. Szkoda, że tamten Polak wyszedł. Dobra. Ja ich mogę chyba tutaj do znajomych czy jakoś tak. Jeszcze nie dołączył typek.
Life leech lurking, Mayflies.
Chyba, że wyszedł. Opuścił? Nie, nie opuścił.
Come on, up here.
O, dołączył. Cześć. Super, nie pomogą mi. Najlepiej. Najlepiej, że mi nie pomogli. Jeszcze jak mnie dobiją, to ja nie wierzę w nich.
Słychać mnie teraz? Halo?
O, słuchajcie.
O, kurwa, słychać mnie, sorry za ten. Czekaj, no, odrzuć zmiany.
Ej, pomożesz?
Masz niezapisane zmiany, odrzuć zmiany.
Ej, pomożesz? On zaraz dobiją.
Ja gram pierwszy raz w tą grę.
Aha! Dobra, czekaj. Dobra, widzowie, Daro to jest nowy kolega, nowy gracz po prostu. Czekaj, ej, ja nie mogę tam dojść.
Jak ja mam z tego wyjść, jak oni mnie zabijają?
No i nie mogę tu przyjść do ciebie. To zamknięte. Ej, serio.
Nie wiem, ja nie mogę wstać nawet.
No wiem, bo cię zabili.
Return me to the soil.
A jak cię dobiją, to ja będę mógł po ciebie przyjść, bo cię dobiją i będziesz
This is the door.
Okej.
gdzieś tam, gdzieś dalej. Tylko że... Nie, no nie mam jak do ciebie przejść. Bo to zamknięte. Chyba że ci bot jakiś pomoże zaraz. Nie, ej Daro, nie ma jak cię uratować.
No dobra, no, to niech mnie dobiją.
Czekaj, ja ich wywalę. Tych. Weź zagłosuj, żeby on wyszedł. Znaczy, żeby go F5 kliknij. Kurde! Nie no, zagłosuj. Dobra, trudno. Teraz dedłeś, ale zaraz będziemy mogli cię uwolnić, no. Oddaj to, oddaj to, oddaj to, zabrał mi to.
No.
Ja po tej rundzie kończę odcinek, bo robię daily. Robię daily. I po prostu robię, dzisiaj będą dwie części z jednego daily. O! Będę mógł cię zaraz uleczyć.
Size of that shield.
Znaczy, kogo do ciebie dojdę.
Go softly into your assassin.
Jak perfekcyjnie zrobiłem to. Ja w tej grze mam chyba z 12 godzin.
Up over here, Mayflies.
A ja nie mam w ogóle.
A, już. Aha.
<laughs>
A ją kupiłeś za... Na Steamie ją kupiłeś?
No, wczoraj.
Za 5 zł. Za 5 zł się opłacało.
No, za euro 30 chyba.
No, ale to jest 5...
Dobra, żyję.
No tak, ja cię uwolniłem. Dobra, teraz tego kuku wywalamy. Zagłosuj, żeby go wywalić. Dobra, czy go wywali? Proszę, proszę, proszę. Jak go wywali, to głosujemy, żeby wywalił tamtego i go też wywali.
Yes, have a good look. I'm sure you've nothing better to do.
Nie, dobra, wywaliło go. Teraz jeszcze tego drugiego. Nie, na razie nie mogę. Czekaj, mogę cię jakoś dodać?
Kurde, tu mam jakieś bronie mam też.
No, ja ci zaraz wszystko mogę wyjaśnić, bo ja to gram no całkiem dużo. Kupiłem ją chyba przedwczoraj. Albo przedwczoraj.
That's the true former mayflies.
<laughs>
A już mam najlepszy poziom jednej mojej ulubionej postaci.
We'll see his fat face soon enough.
O, tu będzie boss, jak coś.
I need a moment.
Oj, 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 uspokój się.
A jak się ten używa eliksir leczniczy?
Musisz, jak masz na trójc, to klikasz i jak masz tą książkę czy coś, to klikasz lewym, a jak masz potkę, to prawym.
Trójką. Aha, dobra. Dobra, już ma.
Znaczy to też lewym.
O kurde!
A prawym to jak chcesz dać.
Czemu ja w to wpadłem?
Dobra.
Kiciu, no nic sobie tam.
Up, one eye. Think of all those heretics left to burn.
Ej, możemy się chyba zaraz dodać na Steama, nie?
No, możemy jak chcesz.
Dobra, czekaj, zagłosujmy, żeby on wyszedł, bo ja wolę grać w dwójkę maksymalnie, albo z kimś, z kim gadam, a nie że coś typki bez gadania.
Czekaj, no. Dobra, idziemy gdzieś?
Feel the wind
Czy gdzie robimy?
Teraz o, świątynia Sigmara.
writhing. Blight stormer.
To jest Sigma Marek.
Prepare yourselves, Lumberfoots. Strike the bell and let's begin.
Dobra, teraz będzie tutaj boss, albo nie będzie. Tu będzie albo wielka walka i boss, albo będzie po prostu wielka walka. Nie, no tak, tu będzie boss, ale tu będzie trzeba przetrwać. W sumie nie wiem, czy będzie boss, bo to jest albo jest, albo nie ma, ale będzie trzeba przetrwać.
These Northlanders worship one of four dark brothers. I shall not speak their names, though I know them all too well.
Coś się dzieje.
Ja pamiętam jak z kolegą, jak z moim kolegą, z którym...
Przetrwaj atak. Czyli będzie boss.
Musimy przetrwać, mówiłem. O, ale go zabiło. O Jezu, czasami mam lagi, kiedy nagrywam. Ale jak skończę nagrywać, to od razu lepiej. Dobra, widzowie, więc mówię, to będzie pierwsza część, potem nagram z Shagim drugą część.
There! Light
Czekajcie, czekaj, wywalam. Ej, nie mogę zagłosować, żeby go wywalić. Weź kliknij taba, potem prawy przycisk myszy i nakieruj na tego.
Czekaj chwilę, bo mnie atakują.
A, dobra, czekaj, idę ci pomóc. Chcesz potkę na siłę? O, dobra, wyszedł. Ja nie wiem, co się dzieje, ja spamię w przycisk.
That wind
Czasami się właśnie nie wie, co tu się dzieje.
Strasznie mam ciemny obraz.
Go!
Ja się leczę. Chociaż nie potrzebuję. Ja ci będę mógł pomagać sobie ulepszyć postacie. Eminem z Fortnite'a. Grasz w sumie Fortnite'a, czy nie grasz w Fortnite'a w ogóle?
Ja?
No?
Nie.
A.
W The Finals gram.
A.
Znasz taką grę?
Kojarzę tą grę, ale nigdy nie grałem. The Finals, no to kojarzę.
Ciężka gra.
To też jest całkiem ciężko, ale ten poziom jest najłatwiejszy.
Ogólnie ja po kilku...
W tym poziomie chyba jako jedynym nie ma bossa od mapy, czyli zawsze jest w jednej rundzie boss, jeszcze od mapy może być kolejny boss. To zależy, na jakim jesteś poziomie trudności.
Brak miejsca mam.
Jeżeli chcesz podnieść amunicję, to masz za dużo amunicji już. No co teraz robicie? No. Ale zaraz będziemy mogli stąd uciekać. A będziesz chciał odwiedzić mój kanał?
Mogę ci zasubskrybować, młody.
Nie.
Bo z tego, co słyszę, to masz mało lat.
No nie no, ja po prostu jeszcze mutacji nie przeszedłem.
<laughs> A ile masz lat?
12.
12. No to ja mam 2 razy więcej niż ty.
Ty masz 24 lat?
2 razy więcej.
Aha.
Czyli 34. <laughs> I zobacz, i gram w takie gry.
Aha.
Kupiłem ostatnio komputer od brata i po prostu powracam, bo długi czas nie miałem komputera i się teraz
Aha.
nie mogę się wczuć w te gry, co kiedyś grałem na przykład.
O! Aha. Rozumiem.
Znaczy kiedyś, no, kiedyś jeszcze jak ja grałem, to były strasznie łatwe gry, że tak powiem. W porównaniu do tego, co jest teraz.
Ja myślałem, że ty masz tak 17 lat.
<laughs> No widzisz? Mam taki głos, ale duchem jestem 17-latkiem, że tak powiem. <laughs> Jak widzisz, że w takie gry gram. <laughs> Nie ma problemu, ja i tak często nie gram, więc włączyłem sobie dzisiaj, bo wczoraj w sumie też ściągnąłem tą grę. A czy kupiłem, bo mnie brat namówił.
But I.
I jeszcze jakąś, wczoraj jeszcze jakąś jedną kupiłem, ale od razu ją wykasowałem. Tak chodziło się po jakiejś mapie i się ulepszało bronie. Na przykład, nie wiem, zwykłej maczugi na jakieś tam topory krzemienne.
Ej, chodź tutaj. Aha, ej, chodź tutaj. Gdzie ty idziesz? Chodź tutaj, gdzie się biliśmy z tymi. Bo tu jest już wyjście, już koniec jest tej gry. Tutaj, chodź, tutaj.
Ale my jeszcze zabijaliśmy kogoś.
Aha. Nie, niepotrzebnie. Ło, ło, dadłem. Aha, przeżyłem.
Lumberfoots, always falling behind.
Dobra, wskakuj tutaj. Dawaj, jeszcze go wywala. Aha, go się nie da wywalić. Rosella. Dobra, czekajcie, jeszcze dodam do znajomych na tym, na Steamie. Bo jak nas wywali do innych lobby.
I co, trzeba tam skoczyć? Na dół?
Tak, skakuj, skakuj. A poczekaj. Dobra, ja cię zaprosiłem do znajomych. Na Steamie. I zwycięstwo. Dobra, widzowie.
I to już koniec jest?
Tak, koniec tego.
Aktu pierwszego, aha.
Widzowie, to jest koniec pierwszej części właśnie z tego daily. Potem będzie jeszcze odcinek z Shagim. Wbijajcie na ten pierwszy dzień z pierwszego daily. Do zobaczenia.